Witam Was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem EscanorSenpai i będziemy sobie dzisiaj streszczali to, co się działo na live streamie wczoraj o 13:30 z gry Honkai Star Rail i będziemy mówili sobie tylko i wyłącznie o tej grze dzisiaj i o tym, co update 1.4 daje nam, co daje nam <clears throat> ten update oczywiście. I zaczynając sobie od takiej pierwszej rzeczy, no to to, że w bardzo fajnym akcencie i bardzo klimatycznie livestream prowadzi March 7 i wita się z nami, <laughs> mówi o tym, jak bardzo jest zestresowana swoim live'em. Jest to też fajny sposób, żeby skupić graczy, chociaż ja szczerze myślę, że fajnie by było zobaczyć coś fajnego z Jingliu. Ja rozumiem, że tam wiele osób może nie rozumieć mnie, dlaczego ja Jingliu tak bardzo lubię, ale to są...
We're live already? <laughs> Hey everyone, welcome to the program, and thank you to our sponsor, the Interastral Peace Corporation.
Tak się czasami w życiu dzieje, że sprawy kwestii typowo wizualnej powodują, że po prostu człowiek się zaczyna daną postacią interesować.
I'm your host, Astral Express crew member, March 7.
Tutaj były 3 kody, ale one są do 12, ja pewnie do 12 nie wrzucę tego streama, więc
I've been watching my favorite streamer in preparation, but this is still my first time hosting, so go easy on me if I mess up, okay?
nie będę o tym mówił. Trzeba zawsze
What was I supposed to say again?
przy oryginalnej,
I think it was, don't forget to like, follow, and share, or I'll chicken out.
że tak powiem, no w odpowiednim czasie, czyli wczoraj właśnie o tej koło tej 13:30 trzeba o tym
And then, oh, without further ado, let's get right into the trailer.
pamiętać, żeby do dzisiaj, do godziny 12 rano to wrzucić, nie? No i tutaj jesteśmy świadkami walki na ringu ze świniakiem Topaz, Guinife'em i Stray Blazerem. Tutaj jest prezentacja postaci, prezentacja update'u i tego, co się w tym update'cie będzie działo. No i tutaj została pokazana Topaz, zaraz będzie pokazana walka Jingliu z Luofo Boysami, także też wszystko bardzo fajnie zaprezentowane. Broń, <laughs> a tutaj ma jakieś załamanie nerwowe, <clears throat> też widać. A tutaj charakterystyczne płatki śniegu, które po prostu jak ja je widzę, to cały drżę, moi drodzy. Z uwagi na to, że moja jedyna, niepowtarzalna, wspaniała Jingliu już niedługo będzie w moich objęciach.
I returned to the Luofu so I could surrender myself to the Alliance and atone for my sins.
Chociaż mimo wszystko uważam, że fabuła w Jarilo była o wiele ciekawsza i I że tak powiem, można było więcej
This you see of me.
się cieszyć. Tak samo jeżeli chodzi nawet o world bossów, o fabułę i world bossy z Kokolią, przepraszam. No było czymś niesamowitym dla mnie, a na razie póki co no to gra nie porywa za bardzo. No jednak zobaczymy tutaj na pewno kilka walk, jakąś może część fabularną, chociaż przyznaję.
Cloud Quintet.
Ja jest Trailblazer Quest. No dobrze, zapisałem sobie w notatkach, więc będzie. No więc zobaczymy, czy to będzie znowu pół godziny niczego tak naprawdę, czy to będzie coś, co nam na pewno pomoże w tym, żeby wracać do tej gry częściej, bo tutaj też jak słucham sobie w internecie, co się dzieje, no to ludzie odchodzą od Honkaja. On na rynku chińskim bardzo fajnie działa i bardzo fajnie ludzi hypuje, ale potem w innych regionach to się jakoś rozchodzi za bardzo, bo no Genshin, ja też się wkręciłem w Genshina na nowo, więc to po prostu jest kwestia trochę gustu. W Genshinie mi brakuje bardzo dużo honkajowych rozwiązań, ale Honkajowi brakuje tego, co ma Genshin, czyli do roboty mnóstwo rzeczy. Ja jestem aktualnie na bieżąco chyba już ze wszystkim, więc no farma postaci pozostała. Mozolna, nudna farma postaci, która nie jest też do końca przeze mnie, że tak powiem, lubiana, bo to i tak włącza się na auto i się idzie robić coś innego, nie?
Yeah, the Trailblaze journey continues.
Więc
There's loads of fun stuff waiting for us out there.
tutaj też w bardzo śmieszny sposób March 7 gada sobie z Himeko na Skype'ie, więc
Can't wait to catch it all on camera.
Wow, March, is that how you see me?
to jest na pewno coś nowego, ciekawego.
I'm very flattered.
Szkoda, że Himeko nie jest razem z March na krzesełku, wolałbym.
Huh? Himeko, you're here already?
That's right. I walked in just as someone happened.
No i tutaj w międzyczasie mamy też prezentację Jingliu, oczywiście tej próżni tam i tego wszystkiego, co ona robi. Mogą się tam ludziom ulty nie podobać, mi się bardzo podoba i w końcu jakaś kobieta pięciogwiazdkowa do mojego teamu, bo cały czas faktycznie samych gości przytulam. No, więc tutaj mamy na postać, wytłumaczenie, co ona robi.
Ever since I first caught sight of her in Yanqing.
Tutaj też jest tak samo na zasadzie ładowania pasywnego jakiegoś skilla, który daje nam możliwość spowodowania, że jej
Jingliu is an ice-type character following the path of destruction who uses two different states in combat.
Different states?
skill jest AoE i tak
What's that?
Think of it this way.
naprawdę jeżeli zużyjemy sobie tą jakby moc pasywną, którą nabijamy pewnie używając autoataku bądź jakiejś innej rzeczy, to wtedy ten, a jeżeli nie mamy tej pasywki, tej jakby mocy pasywnej, no to ten atak
When Jingliu is in prolonged combat, her Mara Strike persona takes over and she changes states. When Jingliu uses her skill, Transcendent Flash, she accumulates stacks of syzygy.
Whoa!
nie
Isn't Transcendent Flash the legendary sword move from Mr.
spread, jak to było po polsku,
CN's story? The one that cuts Through time itself?
po prostu nie rozdziela się,
You sure seem well-versed in High Cloud Quintet stories, March.
nie przechodzi na innych przeciwników wtedy.
<laughs> When Syzygy stacks up to a set amount, Jingliu is consumed by Mara and enters a spectral transmigration state.
Także jej efekt obszarowy jest ograniczony od pasywki, którą ma.
In the spectral transmigration state, Jingliu's every attack deducts a set percentage of HP from her allies' max HP.
Więc tutaj, jeżeli chodzi o Jingliu, to tutaj też macie gameplayu kawałek, który możecie sobie zobaczyć, jak to tam ze sobą się gra i jak to wygląda, co się ładuje.
However, her attack increases according to the corresponding total HP consumed.
No i oczywiście ona tutaj bardzo fajnie, bo jest pokazana z bronką.
See? I told you she attacks her allies!
Ja się zastanawiam, czy Peli jeszcze do tego nie zrobić, żeby tak jakby obniżyć resa przeciwnikom, jeżeli chodzi o lód, żeby zadawać większe obrażenia, tak?
While in the spectral transmigration state, Jingliu's skill, Transcending Flash, becomes Moon on Glacial River, and she is unable to launch basic attacks. Moon on Glacial River doesn't consume skill points, but does consume stacks of Syzygy.
No i tyle. Prezentacja samej Jingliu jest bardzo, bardzo fajnie pokazana.
When stacks reach zero, Jingliu exits the spectral transmigration state.
Bardzo fajnie to wszystko wygląda, ten mieczyk.
Jingliu's ultimate, Floor Ephemeral Dream Flux, deals a set percentage of her attack as ice damage to a single target and adjacent enemies, as well as granting her additional stacks of Syzygy.
No i generalnie mi się w Honkaiu bardzo strasznie podoba to, że bronie jednak zawsze mamy te oryginalnie wyglądające, nie tak jak w Genshinie te
Whether it's normal state Ice Beauty Jingliu or red-eyed Spectral Transmigrator state Jingliu, she's one heck of a sword master.
zastępstwa, jakiś strasznie niesprawiedliwy system broni. Więc to tutaj akurat jest bardzo fajnie rozwiązane. I bardzo mnie cieszy, że bronia jest tutaj na prezentacji pokazana, gdyż no ja
According to Xianzhou records, she was taken by the Ten Lords before the onset of Mara and subsequently detained in the Shackling Prison.
bronię mam jako pierwszą z postaci mam zrobioną totalnie już na maksa, nie?
The famous confrontation with her apprentice, Jing Yuan, would come later.
Więc jest awesome.
<sighs> Becoming Mara-struck is an unavoidable fate for Xianzhou long-life species. But they're still trying to find a way to break free of the cycle.
No dużo czasu mi to też zajęło, bo tutaj kolektywne zbieranie materiałów to też nie jest taka prosta sprawa.
In the brand new 1.4 mission, Clouds Leave No Trace, an anonymous letter silently appears on the Express.
Dobrze. I tutaj jest Ultimate teraz Jingliu opisywany, widzę.
It seems an unexpected visitor has extended an invitation and is looking to connect with Dan Heng to delve deeper into the tale of the Xianzhou.
I technika. Co robi. Ja też na pewno z Jingliu będę robił osobny materiał. Nie wiem, czy taki może z farmienia, też jakiś livestream walniemy, czy coś na takiej zasadzie.
Past events may feel distant in the present, but it's only right to give this story its proper conclusion.
Ale Jingliu super i nie mogę się doczekać od początku gry.
Valiant figures from times of old reunite with familiar faces and find themselves in a world drastically reshaped from the one they once knew.
Razem z moimi ziomeczkami z Discorda, których serdecznie pozdrawiam.
I heard the reason Jingliu wears a blindfold is to avoid catching sight of certain objects on the Xianzhou.
Czekaliśmy, aż będę mógł ją mieć. No i tutaj mamy Companion Mission Available, Companion Questa, który jest
Things that would trigger her memory and the Mara inside her.
dla Jingliu i widać właśnie Jinghuana, jest Imbibibitor, Bibibibibitor, jest jakaś nowa postać, jakiś furasek z fioletowymi włosami, więc może być to coś, mi się na przykład podoba, więc zobaczymy, jak to będzie
Well, not seeing isn't the same as not remembering. She's never forgotten those who fought alongside her. As for solving the Mara predicament, we'll just have to stay tuned for the upcoming Xianzhou story.
Ah, looks like Jingliu's next move is gonna be trending all over the Xianzhou.
w przyszłości wyglądało z tym. Dobrze, przejdźmy sobie dalej do materiału.
Oh, hey, Himeko, what if I start doing my own live streams? We could track Jingliu's every step.
Tutaj dialog cały czas Jingliu, nie Jingliu, przepraszam, Himeko z March
I bet they'd get loads of views.
Sorry, March.
trwa. No tutaj mamy Guinaifen.
I wouldn't recommend chasing trends. Your
Ja bym tutaj tak to czytał. Jeżeli nie, to poprawiajcie, wiadomo. Ale tak.
No to jest ognista postać, ona będzie w banerze Stopas, od razu mówię, więc ja nie będę miał szansy, żeby ją sobie odblokować.
There was one night I couldn't sleep, and I ended up watching Guinaifen's Kuaiban live stream.
Ataki ma dosyć fajne, ulcik też jest fajny dosyć, tylko po prostu ja wolę postaci, które mają te umiejętności i to wszystko jakoś tak bardziej
I'd never heard anything like it. I subscribed straight away. It was meant to be.
Her attire is very Xianzhou, but it feels like she's not from the Luofu.
zjawiskowo niż na śmieszno, więc u mnie to może być różnie z tym, no ale no nie będę miał szansy, więc, żeby ją odblokować, więc po prostu sobie z niej zrezygnuję.
<laughs> She's not from any of the Xianzhou ships. I think her real name was Guinevere or something. Anyway, Gui means fine wood, Nai means to exist, and Fen means fragrant. Sushang came up with it for her. <laughs> She's her bestie.
What lovely imagery.
I jeżeli ma kiedyś mi wpaść, to tak naprawdę tylko i wyłącznie przy okazji, żeby tak naprawdę ją
<laughs> I know. Plus, if you think about it, Guinevere and Guinaifen do sound kinda similar. <laughs> If you say them a few times, right?
We might want to steer clear of wordplay, March.
mieć, a żeby zbudować, to nie wiem.
I heard the Xianzhou issues fines for that.
No i tak.
Uh-huh. Seriously?
Xianzhou culture is vast and profound.
Tutaj mamy nazwę eventu, tak.
There's still much to learn.
<clears throat> Mamy Himeko już z March 7 i z
Really?
Corporate world mirrors the battlefield in more ways than one.
Owlbertem, że tak powiem, na loży, jak u Kuby Wojewódzkiego.
Topaz's prowess in the former is just as swift and formidable in the latter.
I zaraz do ekipy dołączy nasza Topaz,
And do not believe Numby plays a huge part in that. Topaz and Numby are fire-type following the path of At the start of an allied turn, if no enemy on the battlefield is inflicted with proof of debt, Topaz will inflict this state on a random enemy, thereby boosting the follow-up attack damage they receive.
która też no, jest bardzo ładna, bardzo fajna, ciekawa na pewno i ma też tą ciekawą pasyweczkę, która powoduje, że możemy znaleźć sobie brakujących skrzynek, czy
During battle, Numby starts out with an initial speed and acts autonomously, attacking enemies inflicted with proof of debt.
tamtego goblinoświniaka diablowego. No i <clears throat> ma te swoje umiejętności, prawda, działania z tym swoim Numbim.
Excluding Numby's own turns, every time an ally follow-up attack hits an enemy inflicted with proof of debt, Numby's action is advanced forward.
Seems like Numby and Topaz share a strong bond.
Więc tutaj mamy opis voice actingu, wiadomo, będzie The Hunt, Jingliu była Destruction, to jakby ktoś nie zauważył.
They make a tight unit. Speaking of which, Topaz's skill, Difficult Clan, is able to reallocate proof of debt to a different target, allowing Numby to immediately launch an assault and deal a set percentage of Topaz's attack as attack damage to the target.
Ogniowa postać, no kuszące, kuszące, moi drodzy. Jeżeli byłbym Whale'em i władowałbym w to hajs i nie przejmowałbym się tym teraz jednak z uwagi na to, że no nie wspieram systemu gacha za bardzo.
This counts as a follow-up. Topaz's ultimate, Turn a Profit, allows Numby to enter the Windfall Bonanza state.
Gram to tylko i wyłącznie ze względu na to, że jestem bardzo fanem uniwersum.
In this state, damage and crit damage dealt by Numby both experience an increase.
Wiadomo, tam czasami jakieś welkiny, jakieś rzeczy wpadają, ale nigdy nie wydaję większej ilości pieniędzy na postaci.
If that wasn't enough, every time an ally's basic attack, skill, or ultimate hits an enemy inflicted with proof of debt, Numby's action is additionally advanced forward.
Chyba że to było przy okazji kupienia, nie kupienia, tylko ściągnięcia gry, żeby w momencie, jak mi się spodobało, pomyślałem, że taką cenę pełnoprawną gry można było zapłacić.
After Numby launches a set number of attacks, this effect is dispelled.
Whoa, Numby's got moves!
A tak to nie wydaję na tą grę pieniędzy, więc wyfarmienie na wszystko jest niemożliwe, a prawda jest taka, że oni robią wszystko, żebyśmy chcieli mieć wszystko.
Some believe that everything possesses a soul. I believe that if you treat all living things with genuine care, regardless of whether they're human, they'll respond in kind.
Więc tutaj trzeba się zwarcie i mocno trzymać,
Hold on to your hats, folks. Numby's not done yet.
żeby nie ulec tutaj pokusie.
Topaz and Numby's technique, Explicit Subsidy, allows Topaz to summon Numby when entering a map, Numby then automatically 6-star basic treasures and within a certain range, leading Topaz and Numby to loot.
No i tutaj sobie koleżanki gadają o tym, tak? No tutaj będzie troszeczkę ściszone, żeby
The best part?
mój głos był lepiej słyszalny.
Striders won't be alerted to their approach, and this effect doesn't even consume technique points.
Tutaj gadają sobie po prostu jakiś, w cudzysłowie mówiąc, po prostu śmietnik.
If Topaz and Numby enter combat after using their technique, our little Warp Strider generates a set amount of Topaz's energy after launching their first attack.
No jest pokazany gameplay Topaz. Jak widzicie, albo strzela, albo świnią, albo nie.
If Topaz and Numby are still in the team after winning a battle entered in this way, the team receives a small amount of additional credits up to a set daily limit.
To wygląda dosyć śmiesznie w ogóle. To jest to, <laughs> że to jest pierwsza postać chyba tak naprawdę, która ma jakąś taką konkretniejszą pasywkę w stylu właśnie pomagania w eksploracji.
The above also goes for winning battles entered in this way within the simulated universe. But instead of credits, the team receives a small amount of cosmic fragments and the chance to bag a random curio.
A mi się wydaje, że ten świniak jej to jest jakiś taki follow-up bardziej. Tak teraz sobie zwróciłem uwagę, że raczej to jest jakiś taki coś w rodzaju jakiegoś follow-upa właśnie.
That's quite the skill set. Looks like Topaz and Numby have a bad cop, bad cop approach to debt collection.
Ja to sobie tylko jakość zwiększę filmu na jeszcze większą.
All that and no debuffs. You might as well call Numby the omnipotent cosmic piggy bank.
Tak, także Topaz
<laughs> Careful now.
na pewno fajnie.
If there's an eon of prosperity out there, I definitely competition.
No powiem zupełnie szczerze wam tak, ja bym ją wziął, gdybym tylko na nią miał, nie?
Truth is told, Topaz doesn't care much about Numby's ready to Here at the IPC, she has a reputation the ins a whistle.
A prawda jest taka, że jak tylko Jingliu mi wpadnie, tutaj też przypomnę, bo tam mówiłem w aktualizacji kanału, czy tam w trakcie innej gry, bo tak lubię miszmasz taki kanałowy mówić w przypadku grania w inną grę o innej grze,
Money just isn't that important. Money is a means, not an end. What you <laughs> Topaz looks after Numby because she loves them.
że mam tam 33 PT na Jingliu, liczę, że mi wpadnie koło 70.
Simple as that. But on Owlbert, version 1.4, stacking shadow shooting stitch.
No a potem będę jednak do końca próbował tą broń wyciągnąć, nie?
Nobody Beat it, and you can snag the essential material required for Topaz and Good Night.
Więc będę się raczej starał po broń iść niż po Topaz. Nie mam ognistej postaci za bardzo, w pięciogwiazdkowej to w ogóle, to będzie taki jakiś mój kolejny cel.
Owlbert, are you sure Topaz is just your
Ale no mam Astę, która się dobrze sprawdza, jest zbita na 80.
Feels like she's got a way bigger role than you.
Tylko trzeba jej skille porobić i ona naprawdę będzie fajnego speeda dawała.
Clearly, you've never worked at a top-tier company.
Wydaje mi się, że ona robi robotę, tylko nie zawsze.
In esteemed enterprises like ours, we stress a horizontal approach to management.
Tak jak zresztą każda postać.
As long as one has their own methodology, finds their own niche, and employs their own strategy, they can exert unlimited influence and gain
No i tutaj jak widzicie, ten dupek wam znajduje albo świnię, albo skrzynkę, także jest takim fajnym kompanionem, który za wami łazi.
Himeko, is he making any sense to you?
Oj, widzicie, jak on widzi tamtego, to wtedy jakby nie boi się, nie ucieka i my będziemy mogli pewnie wtedy go albo zaatakować, albo może on od razu wtedy się daje złapać, no nie wiem.
I might not know the ins and outs of investing, but I know my way around a presentation deck. Those dazzling slides on Topaz.
Jeszcze nie rozkminiłem tego.
You, my creation. <laughs> Impressive.
No ja zawsze lubię te techniki, te enhance'y, te techniki postaci,
It's all about making yourself indispensable in the workplace. And if Topaz were here right now, she'd acknowledge my presence
te z fioletowego zasobu, że gdy są z daleka, nie? Bo jak z bliska trzeba, to tam czasami coś zawsze nie pyknie, a z daleka się fajnie Bije.
<laughs> Topaz!
No kurczę, no fajna ta Topaz, fajne spodenki, fajne buciki, fajna koszulinka. Troszeczkę widzę jej guzik nie wytrzymuje, jak miał zaraz pęknąć, <laughs> ale to jest bardzo fajne. No fajna, fajna. Może na reranik, może coś
Here.
A while ago, we received an investment application from the Interastral Peace Media Department.
będzie. No, zwłaszcza, że jest ogniowa, wiecie, to jest bardzo kuszące, więc może na reranik się skuszę.
It seems the IPM's presenters want to expand the program's reach.
Jest bardzo fajna. Jednak zwracam
As such, the corporation sent me to evaluate the program's performance.
Bździckiej 2 honor
You guys probably mentioned already, but I work in the Strategic Investment Department at the IPC headquarters.
za to, że mówiłem, że jest taka sobie. No jest fajna jednak. Czerwony z siwym zawsze na propsie.
It's an honor to be here for Miss March 7th show today, and to meet Miss
No i co my tutaj, moi drodzy, mamy? A, kolejny Stagnant Shadow.
Hi, Topaz!
To jest na pewno kolejna sprawa,
Nice to meet you too.
Director Topaz, what brings you here?
która jest w kolejnym etapie gry, żeby można było na Topaz fragmenty sobie pofarmić, żeby to było coś dodatkowego, nie coś, co macie, tylko żeby wam zajęło jeszcze dodatkowy czas, wiadomo.
A while ago, we received an investment application from the Interastral Peace Media Department. It seems the IPM's presenters want to expand the program's reach. As such, the corporation sent me to evaluate the program's performance.
No.
Director Topaz, I'll serve you my expertise right now.
No i w sumie tak, tutaj sobie nasze ziomeczki pogadały, gadają sobie dalej.
So without further ado, let's unveil version 1.4's eagerly awaited 5-star character.
W tle. Jeżeli ktoś chce sobie przewałkować cały dialog tutaj, ja sobie to zrobiłem, to po prostu, moi drodzy, włączcie sobie streama sami, ja tu bardziej się skupiam na tym, co będzie, nie?
During the first phase of 1.4, the character event warp, Gentle Eclipse of the Moon, Trailblazers can acquire the limited 5-star character Jingliu.
Więc
During the second phase of 1.4, two character event warps will become available.
zobaczmy banery teraz, tak. Baner Jingliu. Tak, mamy Gentle Eclipse of the Moon.
In the character event warp, Sunset Claws, Trailblazers can obtain the limited 5-star characters Topaz and Numby.
Wiadomo, co 10 jeden gwarant.
Meanwhile, in the character event warp, Butterfly of Tip, the limited 5-star character Gila making a return.
Xingqiu, Sampo i Tingyun. Powiem tak, wszystkich trzech postaci nie mam na C6, więc to nawet jest spoko.
And I almost forgot to mention, the 4-star character Guinaifen will also be second character
W przypadku baneru Topaz mam Li Sushang na C6 już. I co tutaj się dzieje, moi drodzy? Pierwszy rerun postaci, tak? Czyli ten rerun Topaz mój wcale nie będzie tak długo, mi się wydaje, czekać nie będę, jak mi się wydaje.
Aside, we're also eagerly anticipating version 1.4's 5-star Light Cone.
Tylko teraz pytanie, czy to będą banery 3 poprzedzające się po kolei, bo mają trwać podobno, baner ma już trwać podobno 3, 5 tygodni, nie 6.
At 1.4's first phase Light Cone the drop rate on the 5-star light cone, I shall be my own sword.
W sensie, przepraszam, update.
It's that sword-wielding beauty again!
Więc to będzie też troszeczkę trwało krócej.
Standing there in the moonlight beside amidst all those flowers.
I teraz tak, bo pewnie z wielu z Was zadaje sobie pytanie,
Quite the sight.
czy
Unforgettable!
Meanwhile, in 1.4's second phase of Light Cone event warps, the drop rate of 5-star light cones, Worrisome Vertical and will be boosted.
większość z Was zadaje sobie na pewno pytanie, czy broń banner, czy one będą wspólne, czy to coś z Genshinem ma wspólnego, że trzeba będzie, prawda, wybierać, tracić wishe. Nie, otóż, moi drodzy, będziemy mogli sobie to manualnie wybierać, który Lightcon chcemy, z którym Lightconem który jest nam potrzebny, nie trzeba nic wydziwiać.
Express
Tak wiem, Genshin ma najgorszy system, jeżeli chodzi o takie rzeczy, więc po prostu nie martwcie się, będzie to na pewno zrobione tak, jak było do tej pory, nie?
They're not keen on having anything that sheds fur in the carriages. You know, great companions.
Więc
Super squishy. Plus, sniff out valuable treasures.
uf, tak zwane, <laughs> po prostu.
Or adopting a
I czekamy no, na update, który będzie za tam chyba 11 października, tak, z tego co ja kojarzę, dostępny. Tutaj też w międzyczasie śmieszna reklama Star Raila jest i jego release'a na PlayStation 11 października, tak jest, więc tutaj też się zapowiadam, że filmy ze Star Raila będą na pewno częściej występowały, gdyż no lubię grać w Star Raila na telefonie, ale jednak jest to gra bardzo wymagająca na telefonie, więc telefon bardzo często się grzeje mi.
Here's the slide I worked up.
Ja za bardzo nie chciałbym go zbyt mocno eksploatować, więc PlayStation 5, tak jest, 11 października, bardzo fajnie i
Lost in the space fantasy adventure Honkai Star Rail.
na pewno będzie grane, nie? Więc tutaj w tej kwestii to tyle. Dobrze, Trailblazer, tutaj mamy co dalej? Przeczekamy sobie, aż oni tutaj skończą rozmawiać i zaraz nam się powinno pojawić Continuance Trailblazer.
How did you know about that?
Solar Festival, a message from the Interastral Peace Corporation arrived to Belobog.
Preliminary research is crucial for the smooth progression of any project. Our data collection lead informed me about a significant site on Erylosis known as the Pillars of Creation, a memorial symbolizing centuries of Belobogian resistance.
No, jakaś na Belobogu kolejna, z tego co mi się wydaje, kolejna dzielnica, która wygląda jak wszystkie poprzednie dzielnice, tak?
Out of respect, I intend to pay a visit before the future.
Ciekawe, kiedy będzie jakaś nowa planeta i coś nowego.
Colleagues? Oh, where are my manners?
Też jak gadałem z Wygrywem, którego serdecznie pozdrawiam na podcaście o Jinglu i o nowym Dan Hengu, no to właśnie
Let me introduce them. Senior staff, team leader, grunt, field personnel, and grunt, security personnel.
Pretty slick.
narzekaliśmy na to,
I can't help but wonder.
że gra jakby nie pokazuje swojego głównego celu, więc czekam po prostu na celem tej gry jest nowa planeta, więc na to po prostu czekam.
Are they enthusiastic about a trip to an ice planet? I'm afraid enthusiasm doesn't come into it. The IPC's balance sheet isn't the best right now.
No, jak widzicie, prezentacja całego tutaj regionu,
We haven't got the capital to outsource missions like these.
Explains the recent disturbance in the corporation.
całego
As if thousands of voices
tego, co nas czeka, ale widzicie, że jest napisane Content in Development, not indicative of final product,
suddenly silenced.
<clears throat> Let's set that aside for now.
czyli nie ma co się nastawiać, może się coś zmienić, nie można się zawodzić, denerwować, jeżeli coś nie będzie tak, jak miało być, więc wszystko z przymrużeniem oka bierzemy.
You know, I've heard all about the achievements of the Astral Express. I also heard that the train's navigator was a lady of unparalleled beauty and talent. It was a pleasure to meet you at last, Miss Himeko. <laughs> Another reason for coming on the show today? I hope I lived up to your expectations. You exceeded them.
Dobrze, teraz będą przedstawione pewnie kolejne eventy.
Next time, let's see if we can meet up in Person.
Ja tutaj przestudiowałem parę razy ten update, żeby być przygotowanym.
I'm sure we can make that happen. Once your work in Bellabot is done, perhaps you'd like to drop by the Express.
Aetherium Wars, tak jest, moi drodzy.
It's a deal, Miss Goodwill.
I to, z tego co mi się wydaje, to wygląda jak Pokémony w Star Railu, czyli będziemy mieli grywalnych właśnie przeciwników, z którymi z reguły się zmagamy każdego dnia i będziemy mogli toczyć walkę z innymi.
I'd like to introduce a brand new event for everyone to take part in. Recognized universally as the leading video game brand, Aetherium Wars is set to unveil an offline fan event on Jarilo 6, the Interastral Tournament Festival.
Tak jest. I to moim zdaniem jest bardzo fajne, bardzo ciekawe.
Aetherium Wars?
Bardzo fajne rozwiązanie.
What's that?
Think of it as a holographic video game. To secure a spot in the grand final, contestants must collect and nurture ether spirits, which can be found within victory zones.
I na pewno sobie pogram, jak tutaj widzicie, skille mają swoje jakieś tam rzeczy, którymi trzeba będzie sobie radzić, walcząc z przeciwnikami.
I'd venture to guess they're much like Numby here. Digital replicas of creatures designed to serve as combat companions.
No widzę, Topaz kiwa głową, podoba jej się i poleca, prezentuje, tak jest.
Right you are, Miss Himeko. Your knowledge of this area is surprising. I've heard a thing or two about the IPC's research and cultivation programs.
Fajny pomysł. Mi się wydaje, że możliwe, że to coś nowego, a możliwe, że w Genshinie było coś podobnego.
Am I right in assuming that the aim of this event is to analyze the suitability of different species as fighting companions?
Jeżeli tak, to komentujcie, opowiadajcie, ja sobie chętnie zobaczę.
Correct. And we stand by our promise that no real-life creatures will be harmed during Aetherium Wars.
No i walutki, zbieranie, arenka, jak w Pokemonach, widzicie.
The IPC has renovated an old weapons testing ground to serve as a tournament venue.
Każdy ma swój team postaci, wybiera sobie do walki i atakuje, nie?
We've also set up victory zones in different locations: Herta Space Station, Jarilo 6, and the Xianzhou Luofu.
Więc to na pewno jest coś nowego, fajnego.
Those who manage to defeat the championship contenders in each victory zone and complete the Hyperlane challenges will be greeted with generous rewards.
Ja to bardzo chętnie wypróbuję. No i zerknijmy sobie jeszcze przez chwilkę na ten fragment tego gameplayu.
It's also worth noting that ether spirits, both allied and enemy alike, are classified into three types: mechanical, humanoid, and aberrant. In combat, these types have a cyclical relationship with each one countering another. Attacking enemies that are vulnerable to your current ether spirit's type will allow you to deal extra damage.
Oh, so picking a type that counters your opponents is super important.
You got it! Furthermore, as you advance through the competition, you'll gain access to the even more formidable Overlord Ether Spirits, which can be developed to boost their combat prowess.
Tak, Aetherium Wars, tutaj pokazane mniej więcej nagrody, jakie będą i możemy to sobie
So the deeper you delve into the competition, the fiercer the fights become.
tylko czekać, żeby między innymi przeanalizować sobie tematykę tego
This is gonna be quite the contest.
i czekać na wyjście.
You okay there, March 7?
Co mamy w kolejnej etapie naszego live streama?
And should you rise to the occasion and overcome the Interastral Tournament Festival challenges, you'll receive IPC special eligibility for a specially selected 4-star character.
Postać do wybrania, moi drodzy. Servar, Pela, Luka albo Hook. Ja przyznaję, chyba pójdę w Pelę, tak jak mówiłem.
And there you have it, the full rundown of Aetherium Wars.
Hook mnie nie urzeka, mimo że jest ognista, ma mastę, więc to jest dla mnie w ogóle
Hope you all had fun, and remember to treat your combat companions
coś niepotrzebnego. Topaz poszła sobie, Himeko już sobie też poszła.
Thank you, Director. Your wisdom, foresight, mentorship, no bounds!
March została znowu sama, zestresowana na live streamie.
Together now,
I should be going too.
<laughs> Więc tutaj
There's some maintenance on the express to
Let's shift our attention to some of the other thrilling events coming our way.
pomożemy jej, przewijając to troszeczkę.
First off, During the 1.4 release, the Planar Infinity
Olbert, tak jest. I nowy Simulated Universe Event Planar Infinity.
Society made some small renovations to the simulated universe, but each of them
Z jednej strony radość, z drugiej strony nie, bo akurat to Simulated Universe to mi średnio idzie, będąc z wami szczerym.
Madam Herta wanted me to pass
Ale no, robię, żeby farmić sobie te relikty pod postaci.
will be compensated.
Minor bug? Really?
Nie wiem za bardzo, o co w nim jeszcze będzie chodzić.
The spanners
Ale widzicie, każdy nodzik ma jakieś ikonki, każdy ma jakieś tam curio do wybrania.
And Planar Infinity's ordinary Trailblazers can obtain some wonderful buffs.
Inicjujące sobie wybieramy. No i będzie zabawa. Też tego Swarm Disastera jeszcze nawet nie zrobiłem całego. Ze względu na to, że chciałbym to zrobić po prostu na playu i nagrać, jak się z tym męczę, więc też właśnie nie. Nawet człowiek nie zaczął się za to zabierać. No a tutaj no ciekawe, zawsze coś nowego, jakiś nowy tryb. Miejmy nadzieję, że to urozmaici rozgrywkę w Simulated Universe znacząco i będziemy mogli jakoś czerpać z tego więcej radości, bo ogromna powtarzalność, farma rzeczy, wiadomo, po prostu liczyłbym na tego kontentu endgame'owego troszeczkę jeszcze więcej. Jeszcze tam zostało mi wprawdzie kilka questów pobocznych w grze, to nie jest tak, że wszystkie jeszcze zrobiłem, ale się wszystko kończy już. O, tutaj Bailu mamy w rozgrywce. Też planuję ją przy 300 wishu zwykłym wyciągnąć.
You must believe me! I promise, Trailblazers, it's a walk in the park.
O, widzę, że mamy takie troszeczkę inne, jakieś zbuffowane te karty.
And of course,
I to tutaj będzie miało na pewno wydźwięk jakiś na tym. No i dobrze, w międzyczasie Gift of Odyssey z piękną Jingliu na tapecie, oczywiście, jak najbardziej, czemu nie. Pawełek się cieszy. Można do zdobycia, wiadomo, musi być na zapchaj ryja, bo tak jak mówiłem, z Honkajem nie jest wcale tak kolorowo, jakby się mogło wydawać. Nie gra ludzi tyle, ile Hoyo by chciało, ale jest to firma na pewno, która ma mnóstwo pieniędzy, więc nie ma też co się martwić. Są wzloty i upadki, czasy są troszeczkę cięższe, więc myślę, że to jest wszystko kwestia czasu, kwestia tego, co oni szykują w przyszłości dla tej gry. Bo ewidentnie teraz widzę troszeczkę, jakby się taka słomiana robota troszeczkę, no na razie nie ma nic takiego fantastycznego, co bym powiedział, o kurde, ale super. Ale wracając do streama, tutaj w międzyczasie macie Double Cavern of Corrosion i Double Rewards Simulated Universe, chyba żeby była chęć robić. Tak jest. Tutaj zbliżamy się już do końca live streama. Tutaj oczywiście Time to Feast, nowe celebracje gry.
Things are gonna get real busy soon.
W sklepach. Tutaj chyba jest znowu Pizza Hut.
What's a recipe gotta do with being busy?
It's not just the recipe. Pom-Pom's been talking about organizing a whole food tour event.
I tak naprawdę tyle. Nie będziemy tutaj mieli na pewno nic, jeżeli chodzi o
So strange. Nobody even knows where the recipe came from.
taki content w Polsce, więc nie gadajmy o tym za bardzo.
What if Pom-Pom runs into bad guys on the tour?
No i na koniec tej twórcy pokazują, jak Star Rail jest świetną grą, żeby zrobić ją na PlayStation.
We need to protect the conductor.
Wiadomo, trzeba reklamować każdą grę, hypować, więc... I mamy datę premiery gry, 11 października, tak jest, tak jak mówiłem, czyli jednak dobrze pamiętałem. I to by było na tyle, moi drodzy. March 7 się tutaj z nami żegna i kończymy tego live streama. No i ja też wam bardzo dziękuję za uwagę i za to, że byliście ze mną i mam nadzieję, że taka pierwsza recenzja patcha i tego, że będą w przyszłości wszystkie też recenzjowane, spodoba wam się i będziecie oglądali. Także dziękuję wam bardzo za uwagę, trzymajcie się serdecznie, cześć i czołem.